W połowie dziewiętnastego wieku w starożytnych miastach Bliskiego Wschodu, między innymi w Niniwie i w Nippur, podczas kilku wykopalisk odkryto całą taką bibliotekę, kolekcję tabliczek glinianych pochodzących właśnie z okresu starożytnej Mezopotamii. I w tych znaleziskach, na tych tabliczkach znajdowały się różne rzeczy. Listy przy-, napisane przez królów, archiwa handlowe, jakieś tam dokumenty administracyjne i szereg wersji eposu o potopie. Każda z tych wersji różniła się między sobą trochę formą językową, może stopniem zachowania i tak dalej. Przy czym najbardziej kompletna była babilońska kompilacja eposu o Gilgameszu. Na jedenastej tabliczce znajdowała się opowieść o Wielkim Potopie, a wiele jej szczegółów okazało się pokrywać w dużym stopniu albo wykazywać przynajmniej jakieś podobieństwa do biblijnej relacji o tym wydarzeniu.